Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich, jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Kochani, Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana, zaprowadził ich na górę wysoką. A w tych apostołach odnajdujemy siebie. Każdego z nas Jezus chce wziąć za rękę i poprowadzić na górę wysoką, czyli z dala od świata, od grzechu, do relacji z Ojcem Niebieskim. I w Chrystusie, przez Chrystusa jest to możliwe. Jeżeli wierzysz w Chrystusa, wierzysz Jego miłosierdziu, to dzisiaj jest ten dzień zbawienia, ten dzień miłosierdzia. Dzisiaj możesz zacząć nowe życie. Możesz porzucić grzech. Pozwolić się, aby Jezus cię wziął mocno za rękę, za dłoń i prowadził cię na górę wysoką, na górę, gdzie spotkasz Boga, gdzie doświadczysz miłosierdzia Bożego. A miłość Boga, miłosierdzie Boże przemienia. Tu na tym krzyżu, nad krzyżem czytamy napis, że suis l'amour miséricordieux, ja jestem miłość miłosierna. Ta miłość miłosierna z krzyża ma moc przemienić i ciebie i mnie. Ja sam tej doświadczam tej słabości przede wszystkim. Ogromnej słabości przez wiele lat, ale doświadczam też wielkiego miłosierdzia Bożego, wielkiego miłosierdzia Jezusa, Jego miłości, która ma moc przemieniać, ma moc, abyś stał się dzieckiem Boga. Cokolwiek się stało w twoim życiu, najgorsze sytuacje, grzechy, To wszystko oddajemy Bogu. I Pan Bóg już na to nie patrzy. Dzisiaj możesz zacząć nowe życie w Bogu, w Jezusie. On wszystko przebacza, On wszystko zanurza w swoim miłosierdziu i jeżeli chcesz tylko do Niego przyjść, chcesz zawierzyć Mu, zaufać Mu, On wszystko przemienia w twoim życiu, w twoim sercu. Stajesz się nowym człowiekiem. Kochani, w czerwcu prowadziłem rekolekcje, one były w Polsce, w naszej wspólnocie i tam jakby pokazałem sytuację taką zewnętrzną na Kościoła czy świata i właściwie rozważaliśmy w czasie tych rekolekcji takie trzy zdania, które do nas mówił Pan Bóg. Otóż pierwsze zdanie brzmi takie, ono jest z książki Do umiłowanych synów Matki Bożej. Utwórzcie nowy Kościół. Nie chodzi o jakiś inny Kościół, ale odnowiony Kościół. Ta odnowa zaczyna się w naszych sercach. Drugie zdanie, również z tej książki, to brzmi następująco. W tym czasie masonerii wspomaganej przez masonerię kościelną uda się zrealizować swój wielki zamiar. Uda się jej utworzyć bożka, fałszywego Chrystusa i fałszywy Kościół. Umieścić go na miejscu Chrystusa i jego Kościoła. Fałszywy obraz Eucharystii, która jest zrealizowana i która się dzieje również. Ja nie mówię, że to dotyczy całego Kościoła, ale części Kościoła. To fałszywy obraz Eucharystii widzieliśmy w czasie otwarcia igrzysk w Paryżu. Tam była parodia Eucharystii. I to się dzieje, to się również wypełnia. Fałszywy obraz Chrystusa, fałszywy obraz Kościoła. To jest plan właśnie również masonerii. Ale o tym mówiłem szerzej w czasie tych rekolekcji w czerwcu. Można te rekolekcje zobaczyć w naszym kanale Moc Miłości Miłosiernej. Właśnie tak miesiąc temu te filmy zostały tam umieszczone, można te filmy zobaczyć. I trzecie zdanie, o którym mówiłem, to z orędzia Miłości Miłosiernej. Jezus mówi takie zdanie: mój Kościół Chrystusowy przetrwa, Kościół ludzi upadnie. Czy jest Kościół ludzi zbudowany na tym, co ludzie czynią, co ludzie mają w swoich głowach jedynie. Zmieniają sytuację Kościoła właśnie według swoich planów, według tego, co mają w głowie. Kościół ludzi upadnie, ale mój Kościół, Kościół Chrystusowy przetrwa.
I te trzy zdania rozważyliśmy w czasie tych rekolekcji. Natomiast dzisiaj, w czasie tych rekolekcji, które teraz zaczynamy, pójdziemy dalej krok, wejdziemy niejako w głąb tego, co Jezus do nas mówi, czyli Jezus czyni nowy Kościół, odnawia Kościół, odnawia nasze serca, dotyka naszych serc. I chcemy wejść w głąb Bożej miłości, Bożego miłosierdzia. Chcemy dać się poprowadzić przez Jezusa, aby zanurzył nas w głębiach swojej miłości, zanurzył nas w swoim miłosiernym sercu i zanurzył nas w niepokalanym sercu Maryi. Odkrył nam tajemnicę życia serca Maryi i życia swojego serca. Tu widzimy na krzyżu serce Jezusa jest przebite, otwarte dla nas. Właśnie tam w tym sercu znajdujemy ratunek, znajdujemy miłosierdzie i przebaczenie. Kochani, dzisiaj nie będę długo mówił. Dzisiaj taka mapa drogowa naszych rekolekcji, spis treści naszych rekolekcji. Najważniejsze tylko punkty powiem, które rozwinę w czasie tego naszego tygodniowego pobytu w Chevremont tutaj w Belgii. Kochani, pierwsze zdanie, które Pan Bóg nam dał, kiedy się przygotowywałem do tych rekolekcji, pochodzi z drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, rozdział 5. Właśnie za wszystkich umarł Chrystus, po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, ale dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Albowiem w Chrystusie Bóg jednał świat ze sobą, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś poczytując słowo jednania. W Chrystusie Bóg jedna świat ze sobą. Bóg jedna grzeszników ze sobą. W Chrystusie. Kochani, Kościół jest ciałem Chrystusa. Jeżeli masz chrzest, masz bierzmowanie, wyrzekasz się grzechu, szatana, chcesz żyć w łasce uświęcającej, to jesteś w Chrystusie, jesteś ciałem Chrystusa, jesteś Kościołem. I w Chrystusie, w tym ciele Chrystusa, ciele Kościoła, Bóg jedna świat ze sobą. Jedna tych, którzy chcą uwierzyć, chcą Go przyjąć. Jedna świat, czyli przebacza grzechy. Wszystko, cokolwiek w twoim życiu jest, wszystko oddajemy Bogu. Bóg już o tym zapomina, już ci wszystko przebaczy. Tak wielkie jest Jego miłosierdzie, tylko uwierz w Jezusa. Przyjmij Jezusa jako Pana i Boga. To w Chrystusie Bóg jedna świat ze sobą dzisiaj. I ty jesteś posłana po to, abyś była narzędziem miłosierdzia, aby zanieść to miłosierdzie do innych, aby przez ciebie również Bóg jednał ludzi ze sobą. Przez ciebie właśnie.
W Chrystusie Bóg jedna świat ze sobą, a ty jesteś ciałem Chrystusa, nie poczytując im grzechu. Uważaj, czyli kogokolwiek spotykasz, cokolwiek było w jego życiu, jeżeli on tylko przyjmuje Chrystusa, to Bóg nie poczytuje mu grzechu. Nie ma tu wspominania, nie ma tutaj wracania, kim byłeś, co się stało. Bóg przebacza, możesz zacząć nim nowe życie. Święty Paweł szalał, był pełen nienawiści, do więzienia wsadzał chrześcijan. Miał krew na ręku, a dzisiaj mówimy święty Paweł. Nie miał już, później mówił Paweł, serce mi nic nie wyrzuca. Ale Bóg jest większy od mojego serca. Czyli oczyszczony był, przemieniony był. Również cudzołożnica, której Bóg przebaczył grzechy. Ona stała pod krzyżem później. Bóg jej przebaczył grzechy, jest święta. Święty Augustyn również miał dziecko z nieprawego łoża, a jest świętym, jest kapłanem, biskupem. Święty Piotr zaparł się Jezusa. Nie znam tego człowieka, a Bóg mu wszystko przebaczył. Jest święty, był papieżem Kościoła. Czyli Bóg jedna w Chrystusie świat ze sobą, nie poczytując im grzechu. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. To będziemy sobie rozważać w dalszej części naszych rekolekcji. Kochani, następne zdanie, które tak mnie dotknęło przed rekolekcjami, to jest z Orędzia Miłości Miłosiernej, tom drugi. Jezus mówi takie słowo. Ziemia pokryta jest wężami, uważaj, abyś nie została ukąszona. O Jezu, to straszne. Nawet bardziej niż sądzisz. Oni są mocni, idą dalej i dalej, nie napotykając na opór, chcą zawładnąć duszami. Dlatego właśnie tworzę legion mojej miłości. To są wojownicy ostatniej godziny. Daję im moją matkę, niech ich prowadzi do walki. Niech zwyciężą, bo wyposażyłem ich w odpowiednie środki. Odtrutką na pychę ludzką jest miłość. Dlatego tworzę legion małych dusz, mówi Jezus. To są wojownicy ostatniej godziny. Toczą walkę ostatniej godziny. Co znaczy ostatnia godzina? To nie jest koniec świata, ale to są czasy jak za czasów Noego. To nie było końca świata. Ale ten, kto wszedł do arki, się uratował. Ale był czas, że już było później za późno wchodzić do arki. Nie wszyscy weszli do arki.
Dzisiaj tą arką jest Boże Miłosierdzie, jest Niepokalane Serce Maryi. To są wojownicy ostatniej godziny. Również kiedy przyszedł Chrystus w Jerozolimie, w Izraelu nauczał Słowa Bożego. Ci, którzy mu uwierzyli, przyjęli Boga, ale Jerozolima odrzuciła Jezusa i nie został kamień na kamieniu. Później już było za późno, kiedy przyszli Rzymianie. Czyli również jest dzisiaj, podobny jest dzisiaj czas, to jest ostatnia godzina, czyli to jest ogromny czas miłosierdzia, jest to dzień miłosierdzia, czas Bożej łaski, Bożej łaskawości. Dzisiaj jest ten czas, ta ostatnia godzina, gdzie możemy przyjść do Boga przez pokutę, przez modlitwę, przez żal za grzechy. I ja i ty. Ja to samo doświadczam, co i ty. Też trzeba pokonać swoje słabości, swoje trudności. Pomaga jedynie Jezus, pomaga jedynie Boże miłosierdzie. O tym będziemy sobie mówić, co to znaczy ta ostatnia godzina. To nie jest koniec świata, to jest przemienienie, to jest oczyszczenie świata, które już się zaczyna. Błogosławieni szczęśliwi, którzy w to uwierzą, którzy to wierzą i przyjmują, którzy nie wzruszają obojętnie ramionami na to, co tutaj mówimy. Kochani, i ostatnia rzecz, ostatnia myśl, to chciałbym się podzielić taką książką, myślami z tej książki. Dla mnie to jest taka cudowna łaska, to jest książka Błaganie Odkupiciela z głośnym wołaniem i płaczem. Z głośnym wołaniem i płaczem. Jezus zanosi swoje prośby, błagania, prosił o duszę, o ludzi, którzy będą z Nim współpracować. Kochani, to jest taki dialog między Jezusem a zakonnicą, czy może przesłanie, które dał Jezus pewnej zakonnicy francuskiej. To były lata 1935-1943, tak około, czyli to są czasy II wojny światowej. I ta zakonnica, ona jest tak pokorna, że ona nie podała ani swojego imienia, ani swojego nazwiska, ani zakonu, także tego nie wiemy. Ja później to trochę więcej przedstawię, co na ten temat wiemy, także nie ma tu jej imienia i nazwiska, ale mamy przesłanie Jezusa i mamy wypowiedź jej przełożonej. Ona bardzo cierpiała. Przez kilka lat właściwie nie mogła spać wcale, prawie wcale. Miała ból głowy nieustanny, wiele różnych cierpień. Wszystko ofiarowała Jezusowi, bo Jezus ją tak prosił. Wszystko ofiarowała Jezusowi. A przełożona jej powiedziała, że wszystkie obowiązki wypełniała w ciągu dnia z uśmiechem, z pogodą ducha, z łagodnością. Chociaż prawie, prawie nie spała.
I kilka myśli właśnie z tej książki. Powiem wam, że tę książkę otrzymałem od kogoś, od osoby jakiejś pobożnej, która chciała mi pomóc rzeczywiście. I ta książka leżała na mojej półce już dobrych ileś lat, wiecie? I ta książka taka jakaś była, jakby ogień z niej wychodził, jakby jakaś ciepła była, taka gorąca. I tak coś mnie tutaj mówi, ach, zacznę czytać, ale kiedyś, nie dzisiaj, nie dzisiaj, zawsze nie było czasu, wiecie? Ale teraz mnie Pan Jezus tak mnie przypilił do ściany i gdzieś właśnie coś szukałem i ta książka mi weszła w rękę kilka tygodni temu. Czyli to, co tutaj czytam, to jest dla mnie na świeżo dopiero. To nie to, że już w tym żyję długo, tylko na świeżo. I myślę, że z tym się podzielę i razem zaczniemy tą podróż, bo tu Jezus dotyka najistotniejszych spraw naszego serca i naszego ducha. Co to znaczy być prawdziwie małą duszą? Co to znaczy być prawdziwie takim współpracownikiem Jezusa, duszą poświęconą Jezusowi. A mała dusza składa ślub poświęcenia się miłości miłosiernej, czyli poświęca się Bogu. Całkowicie się Jemu zawierza. I co to znaczy właśnie być tą duszą poświęconą? Jeżeli pozwolicie, to na koniec jeszcze kilka myśli z tej książki wam przekażę. Ale tą książkę będziemy sobie rozważać, myślę, przez cały ten tydzień. To tu jest bardzo dużo myśli, które powinniśmy przyjąć, które powinniśmy poznać. I myślę, że samo poznawanie tych myśli, tych książek już będzie pokutą, która już będzie nas oczyszczała. Bo Jezus prosi o pokuta. To właśnie będzie pokuta. To słuchanie nas, czytanie tej książki to już będzie pokuta. Jezus mówi takie słowo. Zgodnie z miłosiernym planem mojego Ojca nie mogę ja, Wszechmogący Pan, nie mogę sam zbawić świata. Potrzebuję towarzyszy, współpracowników, potrzebuję pomocników. Kochani, wydawało nam się, że Bóg jest wszechmogący, miłosierny. Tak jest, ale wola Boga Ojca jest taka, że Jezus sam nie może zbawić świata. To nie jest tak, że Jezus sam zbawia. Zobaczcie, dlatego Jezus przyszedł, powołał uczniów, apostołów, założył kościół, dał sakramenty. To wszystko poleca ludziom do czynienia, czyli ludzie z Nim współpracują i wtedy to dzieło zbawienia się rozwija. A jak ludzie mu odmawiają, mówią nie, no to to dzieło gaśnie, zanika, czyli sam nie mogę zbawić świata, potrzebuję współpracowników.
Dzisiaj część osób konsekrowanych, wspaniałych, cudownych, przez Jezusa wybranych, odrzuca to powołanie, część rzuca kapłaństwo, rzuca stan zakonny, a nawet jak są, noszą sutannę, to i tak nie wypełniają tych obowiązków, jakby sercem już niektórzy nie służą Bogu. Zostaje ta mała resztka i dlatego Jezus też spośród osób świeckich to was wybiera, ciebie wybiera dzisiaj, żebyś była Jego współpracownicą, żebyś współpracowała z Nim dla zbawienia, dla ratunku innych ludzi, bo już nastaje ostatnia godzina, już nie będzie potem, późno, jutro. Jak przyszedł potop, to już było za późno. To jest ta ostatnia godzina. Kochani, ta książka ma imprimatur, ma nihil obstat, także jak najbardziej jest przyjęta przez Kościół. Idę dalej. Jezus mówi takie słowo. Mój krzyż jest niezniszczalnym, ognistym wałem ochronnym, wzniesionym przeciw piekłu dla waszego ocalenia i obrony. Krzyż jest tą pomocą, jest tym wałem obronnym przed potępieniem. Ale Jezus potrzebuje również tych, którzy zanoszą tą dobrą nowinę, będą stanowić wokół Niego też taki wał obronny przeciwko nienawiści, przeciwko złu, którzy będą otaczać Jezusa miłością, żeby ta Jego miłość była płodna, żeby docierała do ludzi, do serc ludzi zagubionych, którzy już nie widzą ratunku dla siebie. I dalej Jezus mówi: trwa w tej chwili wielki i straszliwy pojedynek pomiędzy szatanem i Maryją, pomiędzy piekielną zawziętością nienawiści i niebieskimi płomieniami boskiej miłości. Stawką są tysiące i miliony dusz. W tajemnicy fatimskiej Maryja pokazuje wizję piekła. Ogromna ilość dusz, które cierpią niesamowite płomienie potępienia piekła. I w tej chwili, w tej godzinie trwa straszliwy pojedynek między szatanem i Maryją. Ten pojedynek mamy opisany też w Apokalipsie świętego Jana. Walka smoka z niewiastą, która ma porodzić dzieci, która rodzi Kościół, daje tą łaskę, daje łaskę rodzenia Kościoła. Dlatego trzeba się budzić, być świadomym tej wielkiej walki, tej wielkiej wojny i dać się poprowadzić przez Jezusa, aby On nas prowadził. Jeżeli chcesz, to zapraszam, abyśmy szli tą drogą, którą Jezus nas wyznacza, bo godzina jest poważna, godzina jest sroga. Jeżeli powiesz tak, wiele osób może być uratowanych. I kochani, na koniec taka piękna jeszcze, piękne słowo. Maryja tutaj dzieli się, sama mówi o sobie, o swoim życiu duchowym, swoim życiu wewnętrznym.
Jestem wsłuchana w moje serce, w którym żyje serce mojego Boga. Maryja pokazuje, jak ona się modliła, na czym polegała jej modlitwa. I często Maryję widzimy na obrazach czy figurach, gdzie Maryja jest taka pochylona, ma głowę pochyloną nieco, oczy opuszczone na dół. Taki jest wizerunek Maryi też w Banneux, kiedy przyszła, widziała ją Marietta, czy w Fatimie. Takie pochylenie głowy oznacza, że Maryja nieustannie kontempluje swoje serce. Ale co to znaczy? Jestem wsłuchana w moim serce, ale w którym żyje serce mojego Boga. W tym sercu jest serce Boga, serce Jezusa. I kochani, chcę wam się powiedzieć, że to jest tajemnica, do której Bóg ciebie też zaprasza. I Maryja uczy cię też takiej modlitwy, żebyś nieustannie kontemplowała swoje serce. A w twoim sercu będzie się rodzić serce Jezusa. Ono tam rzeczywiście jest. Chyba że w tym sercu masz jeszcze grzech, nieczystość, obmowę, brak przebaczenia, złość, nienawiść, to wtedy jak spojrzysz w serce, to nie będziesz się dobrze czuć, bo kto się dobrze czuje z nienawiścią, z agresją. Dlatego trzeba podjąć pokutę, modlitwę, post, żeby oczyszczać to serce, oczyszczać, oczyszczać, aby tam została miłość. A wtedy będziesz kontemplować swoje serce. Pochylisz głowę, żeby w tym sercu kontemplować swoje serce, serce Maryi i serce Jezusa. I to jest tajemnica modlitwy Maryi. Kontemplować to być wsłuchaną, wsłuchać po prostu. Owszem, różaniec jest potrzebny, czytanie duchowe to też robimy, ale potrzebna jest też cisza, spokój. Jezus uwielbia ciszę. W tej ciszy przychodzi Bóg. I na tym wzgórzu Chevremont jest ta cisza, w Banneux jest ta cisza. Są to miejsca czarowne, cudowne, wspaniałe, nasączone łaską Bożą, nasączone Bożym miłosierdziem. To jak tutaj, ja to mówię, to już to doświadczamy, to nas to dotyka. To już człowiek na nowo rodzi, do nowego życia. To jest cudowne, wspaniałe miejsce. Tak jak Jezus zabrał uczniów, to nie zrobił tego w mieście na rynku, nie przemienił się, tylko zabrał na górę wysoką, osobno. My tu też wjechaliśmy samochodem na górę wysoką, Chevremont. Z dala od cywilizacji, słuchajcie, od sklepów, od tego wszystkiego. Mamy tu ciszę, spokój, mamy Jezusa, mamy ludzi pokornych, którzy przychodzą, modlą się, czuwają. Nie ma tutaj, słuchajcie, rozgardiaszu, nie ma tego świata. Jest to miejsce, gdzie rodzi się miłość, gdzie odradza się serce, gdzie uzdrawiani jesteśmy duchowo.
To miejsce, jak Jezus powiedział, to będą przybywać tysiące, tysiące ludzi, będą otrzymywać uzdrowienie ze swoich depresji, chorób, nałogów, zranień. Tak ludzi dzisiaj jest dużo poranionych, a to jest miejsce jedno z niektórych, licznych, ale miejsce, gdzie Bóg okazuje swoje miłosierdzie, gdzie Bóg okazuje to przebaczenie, gdzie Bóg odnawia, odradza ludzi. Czyli rodzi się ten odnowiony Kościół, mimo wysiłków szatana, złego ducha, żeby siać nienawiść, złość, a tu się odnawia Kościół, czyli rodzi się na nowo, odnowiony w pokoju, w miłości Jezusa. I Bóg jedna świat ze sobą ludzi, nie poczytując im grzechu. Jak tu przyjdziesz, to nie będziemy wspominać. Owszem, możesz to w spowiedzi i trzeba to w spowiedzi powiedzieć, ale zamknąć amen i już nie będziemy ci wspominać, chociaż najgorsza twoja przeszłość by była, najgorsze rzeczy by były w twoim życiu. Bóg ci wszystko przebacza. Ale jeżeli tylko chcesz się z Nim pojednać, jeżeli tylko chcesz odrzucić zło i grzech. Dlatego Maryja kontempluje swoje serce, a w tym sercu kontempluje serce Boga. I tego się tu uczymy, wsłuchiwać się w swoje serce. Tam usłyszysz bicie serca Jezusa, jeżeli tylko masz łaskę uświęcającą. I Maryja mówi dalej: jestem posłuszna mojemu sercu, które chce się podobać jedynie sercu mojego Boga. Oto moja prawdziwa i wielka tajemnica, tajemnica zażyłości. To jest całe moje życie duszy. Słucham mojej miłości. To jest tajemnicą głębokiej modlitwy. Jestem posłuszna mojej miłości. To jest tajemnicą głębokiej uległości. Jestem posłuszna mojej miłości. Miłością Maryi jest Jezus, jest Bóg. Ona kochała Go całym sercem. Rzeczywiście jest. I to jej serce było całe oddane dla Jezusa. Dlatego z uwielbieniem tak adorowała Go, nieustannie się modliła, kontemplowała w swoim sercu serce Jezusa, pełne miłości i przebaczenia. Amen. Amen. To tak zaczynamy nasze rekolekcje. Prosimy Cię, Maryjo, prowadź nas. Duchu Święty, przyjdź, prowadź te rekolekcje. Daj nam pokój, odnawiaj nas, bo tam, gdzie Ty, Duchu Święty, jesteś, tam wszystko czynisz nowe, tam wszystko odnawiasz, czynisz nowych ludzi, ludzi wolnych od grzechu, od zła. Amen.
Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja, bo od Niego przyjdzie moje zbawienie. Jedynie w Bogu spokój znajduje ma dusza. Od Niego przychodzi moje zbawienie. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieję. Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja. Od Niego przyjdzie moje zbawienie.